Witajcie widzowie! Kiedy w dwa tysiące drugim roku Volkswagen zapowiedział, że powstaje kolejny model, który będzie bliźniaczy dla kilku marek w koncernie, nie było to niczym nadzwyczajnym. Od kilku lat byliśmy bowiem już przyzwyczajeni do widoku Golfów czwórek, Toledo i Leonów, Octavii jedynki i Audi A trzy zwanego Golfem za półtorej ceny. Podstawowy model nazywał się Touareg i był Volkswagenem, ale kiedy zaprezentowano drugi z bliźniaków, cały motoryzacyjny świat chwycił się za głowę. Drugi motoryzacyjny bliźniak był bowiem Porszakiem. Porsche, marka, która od lat produkowała tylko samochody sportowe dla dwóch, czasem dla dwóch plus dwóch osób, nagle wjeżdża na rynek z suwem. I to z wielkim, gigantycznym suwem. Pokrewieństwa z Volkswagenem nie dało się ukryć, samochód był bardzo, bardzo duży, miał wielkie połacie blachy i nawet lekko ścięte boczne szyby. Nie były w stanie zasłonić tego, że jest to w istocie przebrany Volkswagen. Przód pierwszego Cayenna to była jeden do jeden przeszczepiona dziewięćset jedenaście serii dziewięć dziewięć sześć, czyli ta, która uchodziła za najbrzydszą, co nie poprawiało sprawy. Niemniej jednak bardzo szybko takie narzekanie zarówno dziennikarzy, jak i motomaniaków, dla których Porsche to co najwyżej była dziewięćset jedenaście wisząca na ścianie w pokoju, tak jak u mnie, zostały uciszone przez rynek. Rynek zweryfikował, rynek chciał dużego suwa Porsche, rynek chciał Cayenna, samochód sprzedawał się świetnie, co doprowadziło do tego, że kilka lat później pojawiła się Panamera, również wyjątkowo szkaradne czterodrzwiowe Porsche, przynajmniej w pierwszej odmianie, a od roku mamy znowu coś, co jest gwoździem w głowie wszystkich nomen omen petrolheadów, czyli Taycan, elektryczne Porsche. Ale o nim już Wam opowiadałem. Dzisiaj skupmy się na Cayenne, na Cayenne w odświeżonym teraz właśnie wyglądzie, w odmianie G T S. G T S pojawił się na samym początku produkcji pierwszego Cayenna, był również w drugiej odmianie i zawsze miał V osiem niemal pięciolitrową pod maską. Po liftingu wsadzili tam V sześć, ale teraz wrócili znowu do V osiem czterolitrowej, która ma czterysta sześćdziesiąt koni mechanicznych. cztery i pół sekundy do setki to są niesamowite liczby jak na auto ważące dwie i dwie dziesiąte tony i mające pięć metrów długości, ponad dwa metry szerokości i metr siedemdziesiąt wzrostu. Jestem ledwo wyższy od niego. Patrząc na trzecią generację w linii bocznej zdecydowanie nie znajdziemy już Touarega. Mamy charakterystyczny przód, linię Porsche, czyli mamy te wybrzuszone błotniki, dość ostro idącą szybę, linię okien, która jest mocno zaciągnięta tak ku górze, ścięty lekko tył, chociaż to i tak nie wszystko, bo przecież mamy jeszcze odmianę liftback, znaczy coupé. Dobra, nie zagłębiajmy się w to. W wersji G T S mamy dodatkowo cały szereg czarnych dodatków. Tutaj akurat felgi nie są seryjnie G T S-owskie, które mają dwadzieścia jeden cali. Te mają dwadzieścia dwa cale i są opcjonalne. Moim zdaniem zdecydowanie ładniejsze od tych jednolicie czarnych, które są w G T S-ie. Zresztą G T S to jest standard, w którym jest bardzo wiele czerni, co jak wiecie nie jest moim ulubionym kolorem przy samochodach, ale na szczęście tutaj mamy biały lakier, więc ten samochód wygląda przepięknie. Bardzo jeszcze bardziej rzuca się w oczy, naprawdę wielu przechodniów się za nim ogląda, chociaż czy to jest zaleta?
To już zależy od tego, co kto lubi. Przegląd wnętrza zacznijmy może troszkę nietypowo, bo od bagażnika. Oczywiście klapa jest elektryczna, to już nikogo nie dziwi, zwłaszcza w tej klasie. Bagażnik w Cayenne ma ponad siedemset litrów, a po złożeniu tylnych oparć aż tysiąc siedemset, więc to jest wartość, która pozwoli nam nawet na małą przeprowadzkę, jeżeli oczywiście ktoś, kto ma Cayenne'a, by chciał takie rzeczy robić sam. Bagażnik ma dość wysoko próg załadunkowy, chociaż sam próg jest praktycznie nieistniejący, prawie że podłoga jest równiutka, ale możemy sobie dodatkowo obniżyć ten tył. O proszę, i to się dość szybko dzieje. I to na pewno ułatwi nam wszelki załadunek do tego bagażnika. Więc tutaj na pewno jest lepiej niż w Macanie i to wcale nie dziwi, no w końcu jest to samochód znacznie od Macana większy. Tylne siedzenia to jest kolejne miejsce, w którym widzimy to, dlaczego ten samochód jest taki wielki. Ja w tym momencie przednie fotele obydwa mam ustawione według swojego komfortu i popatrzcie, ile tu jest miejsca. Tu brakuje dwóch dłoni od moich kolan przy metrze osiemdziesiąt wzrostu, żeby dosięgnąć do miękkiego, znaczy miękkiego, ono jest oczywiście taką twardą skorupą, ale pokrytą taką miękką gumą, więc nie ma wrażenia, że jest to tanie. Zresztą tutaj nigdzie nie ma tanich materiałów. Czy jesteśmy z przodu? Z przodu to jest obłęd, ale z tyłu też. Z tyłu też nie znajdziemy nigdzie słabej jakości materiału. Mamy prawdziwe metalowe klamki, prawdziwe metalowe obudowy głośników, wszędzie skóra, wszędzie alkantara, co też jest charakterystycznym elementem dla G T S a. Tylna kanapa, tak jak mówiłem, przesuwa się wzdłużnie. No i nawet jeżeli przesunę ją maksymalnie, zyskując bardzo dużo bagażnika wtedy, to ja nadal, no przynajmniej na niedługą podróż mógłbym tutaj jechać, zwłaszcza że dodatkowo mogę regulować kąt pochylenia tylnego oparcia, więc w tym momencie może i kolanami już dotykam skorupy przedniego siedzenia, ale za to leżę wyłożony do tyłu, jest komfort, mógłbym nawet w tej pozycji spać. Na tunelu środkowym mamy oczywiście dodatkowe nawiewy, również jest czterostrefowa klimatyzacja, dodatkowe dwa gniazda U S B i, co ciekawe, zapalniczka i to już druga. Samochód ma zestaw dla palaczy. Myślę, że powód, dla którego ten zestaw się tutaj znalazł, jest taki sam, jak był w przypadku Macana. Dzięki temu mamy po prostu te dwa dodatkowe gniazda na dwanaście woltów. A oprócz nawiewów na środku mamy też oczywiście nawiew na słupku, który od połowy również pokryty jest tą alkantarą. Ona również pokrywa czarną niestety podsufitkę. Ale na szczęście w tym wszystkim jest ogromne okno dachowe, które w tej chwili otwarłem, żebyśmy lepiej widzieli, co jest z przodu. Tak jak i z tyłu, tak oczywiście z przodu nie ma mowy o słabej jakości materiałach, ani o braku miejsca. Cayenne to ogromny samochód i jest w nim ogromnie dużo miejsca i jest ogromnie wysoka jakość wszystkich użytych tutaj materiałów. Typowo dla wszystkich obecnie produkowanych Porsche, znaczy się tych spalinowych przynajmniej, mamy duży analogowy obrotomierz po środku i dwa ekrany z boku. W przeciwieństwie do dziewięćset jedenaście, Macana i Caymana, Widzę wszystkie zegary, nie zasłania mi ich kierownica właśnie dlatego, że jest ona minimalnie również większej średnicy. A zatem widzę, że mam po lewej stronie termometr, po prawej przepięknie wyświetlany analogowy zegar, który przywodzi na myśl Porszaki z lat osiemdziesiątych, dziewięćset czterdzieści cztery, dziewięćset dwadzieścia cztery, bardzo ładne czerwone wskazóweczki, takie same oczywiście jak ta rzeczywista na obrotomierzu. Mamy duży wyświetlacz systemu infotainment, również taki sam jak w każdym innym obecnie produkowanym Porsche. Jeżeli już trochę tymi samochodami, tak jak ja, miało się okazję pojeździć, wszystkie te rzeczy są bardzo podobne i łatwe do tego, żeby się nauczyć, gdzie co się znajduje. Mamy, co jest dla mnie super wielkim plusem tego samochodu, analogowe przełączniki do siły nawiewu i do temperatury, oczywiście dwustrefowej z przodu i dwustrefowej z tyłu klimatyzacji. I podobnie jak w Macanie, tutaj wokół tego manipulatora skrzyni biegów zlokalizowane są różne przyciski, ale nie mają one już formy indywidualnych guzików. Jest to bardziej taka tafla, która jest zatopiona i są to nie do końca dotykowe przełączniki. To znaczy nie wystarczy ich dotknąć, trzeba je fizycznie wcisnąć i to fizyczne wciśnięcie dopiero charakteryzuje się takim niewielkim kliknięciem i powoduje jakieś określone działanie. No, tak jak tutaj mamy kontrolę trakcji, twardość zawieszenia od razu na wyświetlaczu w pozycji drive, w pozycji car wyświetla się nam, co robimy, czy utwardzamy zawieszenie, czy zamykamy obieg powietrza, czy wyłączamy, włączamy system start-stop, czy też robimy coś, co ja robię od razu po odpaleniu za każdym razem tego samochodu. Aktywujemy sobie głośniejszy wydech. W tym przypadku mamy tutaj auto z pakietem Sport Chrono. Wiecie, co to znaczy? To znaczy, że mamy o dwie dziesiąte sekundy lepsze przyspieszenie do setki, także zwykły, o ile można tak mówić o jakimkolwiek Porsche G T S, setkę robi w cztery siedem, tutaj cztery i pół sekundy. Ja w tym momencie nie siedzę tak jak jeżdżę, bo w momencie, kiedy gaśnie silnik, fotel odjeżdża do tyłu, kierownica do góry, więc to nie jest taka moja do końca pozycja, a mimo to z tyłu w tym fotelu jest naprawdę dużo miejsca. A regulować go możemy podobnie jak w każdym innym Porsche, które do tej pory testowałem na wręcz nieskończoną ilość sposobów. Jedyne, czego może mi tutaj troszeczkę brakować, to schowków, bo ta właśnie maleńka popielniczka jest tak wąska, że ja tutaj nie jestem w stanie na przykład wsunąć mojego smartfona. Cup holdery wiadomo, że są, ale one nie służą do tego, żeby trzymać w nich smartfon. Jest bardzo duży podłokietnik, w którym mieści się o portfel, okulary. Jeszcze bym tu wrzucił telefon bez problemu, no ale nie chcę tego robić, bo wtedy mogę nie słyszeć, jak ktoś będzie dzwonił, chociaż oczywiście bez problemu mogę sobie telefon synchronizować z samochodem. Podłokietnik jest przesuwany, czym zasłania te cup holdery i tak naprawdę chyba nie ma to przesuwanie zbyt dużego sensu, zbyt dużej potrzeby, żeby ono było. Mamy tutaj dwie wielkie dźwignie. Ja niestety nie mam możliwości, nie mam drugiego samochodu, żeby wam pokazać, jak ten samochód zachowuje się w terenie, ale uwierzcie mi, jeżeli wjedziecie nim faktycznie w teren, co pewnie zrobi jakiś ułamek procenta właścicieli tego modelu, to te cykorłapki tutaj na dole naprawdę się przydają. Przejedźmy się zatem po normalnej drodze.
Kiedy w czasie największego lockdownu w marcu testowałem Macana, tamten samochód zrobił na mnie piorunujące wrażenie. Mały, ale jednak S U V, który prowadził się jak sportowy, normalny, osobowy samochód. Nie można tego samego powiedzieć o Cayenne. Jest to auto zdecydowanie większe gabarytami, jest to po prostu smok w porównaniu z Macanem, ale też absolutnie nie można o tym samochodzie powiedzieć, że to jest ogromna krowa. Ten samochód po pierwsze jest niezwykle lekki w prowadzeniu, bardzo, bardzo precyzyjny, reaguje na ruchy kierownicy nawet w trybie standardowym natychmiastowo, wykonując wszelkie polecenia, jakie tylko kierowca temu samochodowi przekaże. Tak naprawdę w codziennym użytkowaniu nie odczuwa się właściwie tego, że jedziemy w suwie poza jednym, poza pozycją za kierownicą. Pozycja jest suwowata, a przynajmniej nie jest tak niesuwowata jak w Macanie. Kierownica jest dość nisko, linia okien jest również za nisko i nie czujemy, że ten samochód otula nas niczym właśnie dziewięćset jedenaście, Taycan czy Macan. Tamte samochody przynajmniej o dziesięć centymetrów niżej sytuują kierowcę względem linii okien, co sprawia wrażenie, że jesteśmy tacy wręcz zabudowani w tym aucie i tamte samochody sprawiają wrażenie, że pozwalają tobie jako kierowcy na dużo więcej. Tutaj ten samochód pozwala ci na dużo więcej, ale tego nie pokazuje. Jedziemy dużym, statecznym samochodem rodzinnym, który ma tylko po prostu potworne osiągi, wielki silnik i wspaniale przy tym jest w stanie przyspieszać, no i też brzmieć. Tak naprawdę zweryfikowałem to kilka tygodni temu, kiedy miałem okazję uczestniczyć w track dayu na Silesia Ringu zorganizowanym właśnie przez Porsche, prezentującym gamę modeli G T S. Cayenne G T S i Macan G T S zdecydowanie odbiegają od Panamery czy Caymana. Niemniej jednak nie o to chodzi, żeby one były sensu stricte samochodami sportowymi. To bardziej takie Porszaki dla osób, które mają rodzinę, które nie są w stanie do dziewięćset jedenaście zapakować się na wakacje z dziećmi, czy nawet jakieś większe wyjazdy, gdzie potrzebny jest większy bagażnik. Na takie właśnie wakacyjne wypady Macan w zupełności wystarczy, natomiast jeśli chcemy przewieźć coś większego, pociągnąć na przykład przyczepę z łodzią, no to wtedy Cayenne jest samochodem absolutnie stworzonym do tego dla kogoś, kto chce mieć tą nadwyżkę mocy i jednocześnie potęgę przestrzeni za sobą. Bo bez względu na to, czy jedzie sam kierowca, czy jedziemy całą rodziną z pełnym bagażnikiem, tutaj nigdy nie zabraknie nam mocy. Odmiana G T S ma czterysta sześćdziesiąt koni mechanicznych, to jest dwadzieścia więcej niż G T S poprzedniej generacji, który nawiasem mówiąc miał silnik V sześć, ale to krótki epizod tylko przez pół w zasadzie drugiej serii, czyli w, w wersję poliftową. Tutaj z powrotem już zagościła V osiem o pojemności czterech litrów, to jest nowy silnik Porsche, który wykorzystuje również wersja Turbo i Turbo S Hybrid.
W tym przypadku to jest ta najsłabsza, nazwijmy to czterolitrówka, te czterysta sześćdziesiąt koni to nadal gigantyczna moc, która pozwala temu samochodowi rozpędzić się do setki w zaledwie cztery i pół sekundy. To jest naprawdę dobry sprint jak na samochód sportowy. Czy mnie ten samochód przekonuje? Zdecydowanie nie. Ja gdybym już musiał absolutnie kupić suwa, obstaję przy tym, co Wam powiedziałem w marcu. Macan to jest samochód dla mnie. Przejdźmy teraz jeszcze do testu Kamila i do podsumowania. Test Kamila to nie jest coś, co Porszaki lubią. Jak do tej pory dwa na dwa testowane przeze mnie Porsche oblały test Kamila. Cayenne daje nadzieję, że tym razem będzie inaczej. W tym momencie rozsunąłem maksymalnie zarówno podpórki pod uda, jak i te dookoła pleców. Wydłużone jest siedzisko maksymalnie. Połóżmy zatem oparcie. Oparcie jest maksymalnie położone. Chwila prawdy. No i faktycznie jest tak, jak przypuszczałem. Ten fotel jest znacznie szerszy, kiedy go rozsuniemy, mimo że jest to fotel odmiany G T S. I, e, no, nie ma tego progu tak wyraźnego, jak był chociażby w Taycanie, więc pewnie nie byłaby to idealna sypialnia, nie było to by na pewno Volvo, ale, ale warunkowo taką trójkę z plusem możemy dać testowi Kamila w Porsche Cayenne. Zatem Porsche zdaje test Kamila. Zazwyczaj podsumowując test, ustawiam samochód tak, żebyśmy widzieli jego tył, jest to takie pożegnanie, ale tutaj jeszcze zanim faktycznie się z Wami pożegnam, pragnę zwrócić Waszą uwagę na parę detali. Oczywiście tak samo jak i z przodu, nie pomylimy tego auta z żadną inną marką, mamy tą charakterystyczną w tej chwili listwę ledową, która łączy sąsiednie tylne lampy i napis Porsche, duży, grubymi literami napisana nazwa producenta. W przeciwieństwie do dziewięćset jedenaście czy Macana, napis ten jest za taką szybką, dzięki czemu unikniemy koszmaru detailera, nie będziemy musieli wydłubywać wszelkiego brudu z pomiędzy tych literek. No i napis Cayenne G T S jest z literkami w kolorze czarnym, co również dla osób, które na bieżąco śledziły historię Porsche, może oznaczać, że jest to diesel. Oczywiście nie jest, bo Porsche nie buduje już samochodów z silnikiem diesla. W tej chwili w pełni już poszli w hybrydyzację, w elektryfikację swojej gamy modelowej, więc po prostu Cayenne G T S ma czarne napisy, ma czarne detale. W momencie, kiedy ta lampa się nie świeci, jest ona również specjalnie przyciemniona w przeciwieństwie do Cayenne'a i Cayenne'a S, które mają czerwony kolor lampy, nawet kiedy ona się nie świeci. Tutaj jest to czarne, takie bardziej zadziorne, bardziej sportowe, jak producent twierdzi. Według mnie po prostu ładniejsze akurat w przypadku lamp. Co do pozostałych czarnych elementów, Zostawię to już milczeniu. Nie przedłużając zatem, ani Cayenne, ani Macan nie są samochodami z krwi i kości sportowymi. To są bardzo dobre suwy, przy czym Macan to jest auto, które zadowoli w sto procent petrolheadów według mnie, jak chodzi o samochód rodzinny. Cayenne jest już troszeczkę kompromisem. Jest wielkim, zwalistym suwem z ogromną ilością miejsca w środku, oferującym fantastyczne wyposażenie i świetnej jakości materiały, ale jednak ustępujący mniejszemu i znacznie lżejszemu bratu precyzji prowadzenia, szybkości reakcji, no i też trochę w spalaniu. Chociaż nie można powiedzieć, żeby było źle, piętnaście litrów w takim średnim trybie, kiedy testuję ten samochód, należy przy czterech litrach V osiem uznać za bardziej niż przyzwoity wynik, zwłaszcza że oczywiście przyjemnie jest przycisnąć i posłuchać tego strzelania z wydechu. A jakie jest wasze zdanie na temat Cayenne'a i Macana? Wolicie małego Porszaczka czy wielkiego Porszaka? Napiszcie o tym w komentarzu, nie zapomnijcie też o łapce w górę i subskrypcji. Te dwie rzeczy dobrze działają na algorytmy YouTube'a, wtedy moje programy docierają do większej ilości osób i powiększa się grono moich widzów, co jest dla mnie, nie ukrywam, bardzo ważne. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia.